Jak jeść zupę? Pierwszy sposób. Sposób pierwszy. Normalne jedzenie łyżką. Jak widać, jedzenie normalne łyżką polega na tym, że je się normalnie zupę. Kogo to w ogóle interesuje? Przecież to nie jest kanał, który ma mieć normalne sposoby. Przechodzimy do kolejnego sposobu. Zupa. Sposób drugi. Co zrobić, jak nie ma się akurat łyżki pod ręką? To nie wiem, może sprawdź w szufladzie. A jak tam nie ma, no to trzeba już korzystać z tego, co się akurat ma w kieszeni. Ja tu miałem akurat kasztana, znalazłem też kilka innych rzeczy. Taśmę klejącą, buta, odkurzacz. No i co, no kasztanem to nie pojadłem, bo sobie zachowałem dla siebie. Taśmą się trochę da, jak się tak nabierze tą, tą rozwiniętą taką częścią już. Ale potem się już zaplątałem w tą taśmę, już tak, już tak siedziałem później. Nie wiedziałem, co zrobić. Ale się odplątałem jednak. Także taśma tak średnio się nadaje. Buta chciałem założyć na nogę, to żeby nie był mokry, to nie. No i ten odkurzacz. Odkurzacz jest dobrym sposobem. Stop, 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 tylko trzeba uważać, bo jak za dużo naleci, to potem tak w gardło boli i potem się kaszle i chrząka. Polecam. A ja wam jeszcze nie pokazałem, jak ja nabieram zupę. Jak się nie ma łyżki też, no to z garnka wystarczy, tak trochę powoli wy... No i trochę klusków yy, nakładam, zazwyczaj ręką. Fajnie się nakłada zupę czasami. Ale nie martwcie się, żeby nie było, że jakąś zupę marnuję, to z tego się jeszcze da drugi talerz przecież nałożyć zawsze. Nic się nie zmarnowało. A jak się wylało, to tam nawet sobie pomalowałem. Taki tutaj wyszedł ładny, więc nic nie poszło się na marne. Sposób trzeci. To jest sposób yy, na jedzenie zupy, jak jest niedobra bardzo.
Jak ktoś wam ugotował taką niedobrą zupę, to ja bym polecał po prostu wlać to z powrotem do garnka. Natomiast jeżeli sami sobie ugotowaliście taką zupę, ewentualnie można by jeszcze ją wrzucić do zamrażarki. Tylko że to nic nie daje. Znaczy, daje. Jak się ktoś walnie w głowę, proszę o prezentację. Dziękuję panu bardzo. To można potem sobie przyłożyć taki okład i, i już mniej boli i jest całkiem fajnie, przyjemnie. Taki pomidorowy, zupny okład. Akurat w tym wypadku pomidorowy, bo innej zupy tutaj nie miałem. No, okład. No, taką zupę też oczywiście można dać gołębiom, niech sobie zjedzą. No tylko, że to jest niedobra, no to też im nie będzie smakować, no ale zdrowo będą żyć przynajmniej, a nie jakieś tam frytki. Zupka. Mm, zupę, ale zuchę, sposób chyba czwarty. Jeśli nie lubisz zupy, to zupa ma lubić ciebie. Powiedz jej jakiś komplement, to cię polubi trochę.
Masz ładny kolor.
Daj jej coś ładnego, na przykład kwiatki.
Proszę. To dla ciebie.
Zobacz, jak się uśmiecha. Aha, widzisz, wyjdź z nią na spacer. Zaprowadź ją w jakieś ciekawe miejsce. Porób z nią coś fajnego. Pojeździ z nią na deskorolce, może jej się przewietrzy sztopa. Posiedź z nią sobie na ławce, pogadajcie i tak dalej. A jak już ci się zrobi głodno, to ją zjedz.
Co? Ale ja nie mogę. Polubiłem ją. Dała mi nawet kluskową bransoletkę.
Bardzo ładna, ale musisz wiedzieć, że najskrytszym marzeniem zupy jest to, żeby dać ci z zupy.
Co? Naprawdę? Będzie tą pierwszą, która chciała dać mi zupy. Tylko nie mam łyżki. No i co teraz?
Hmm, jesteś bez łyżki i jesteś na dworzu. Zjedz ją ze zjeżdżalni.
Uhu!
Nie zjedź z nią ze zjeżdżalni, tylko zjedz ją ze zjeżdżalni, czyli wylej ją na samej górze zjeżdżalni, a sam czekaj z otwartą gębą na dole, aż spłynie.
Wiesz co? Ja jednak mam tą łyżkę.
Ale najważniejsze, że zadziałało i że się polubili. I to samo działa nie tylko na pomidorową, ale także na grochową, na barszcz czerwony, na barszcz biały, na krupnik, na kalafiorową, na burakową, na krupnikową, na rosół, na barszcz ukraiński, na brokułową, na zupę krem z dyni, na grzybową, na marchewkową, na...
koperkową, na wszystkie zupy działa.
Każdy się na to nabiera.
Zostawcie zupy z tymi łyżkami w spokoju. Łyżką to sobie możecie danonka zjeść. Zupkę trzeba szanować, dawać jej kwiaty, a ona się uśmiecha. Dobrze. Dziękuję.